Hej kochani, witam Was serdecznie w nowym odcinku. Zatrzymałem się teraz na Natsu w takim miejscu, gdzie zawsze się zatrzymujemy. Knajpa jest japońska, ale jest prowadzona przez Koreańczyków i zawsze biorę tutaj sobie stąd bento box. Zaraz Wam pokażę mój ulubiony bento box. Ten mógłbym chyba jeść codziennie. Ale tu jest taka mała koreańska dzielnica i przejdę Wam tu teraz dookoła i pokażę, pokażę jak to wygląda w tych sklepikach tutaj. Miejsce, gdzie się zatrzymuję, nazywa się Dotori, ale zobaczcie, wszystko jest tutaj po koreańsku dla Koreańczyków. Normalnie zobaczcie, każdy sklep <laughs> tylko praktycznie sprzedaje jakieś koreańskie rzeczy. Za chwilę wejdę po drugiej stronie ulicy, jest taki spożywczy i w spożywczym wam też pokażę jakieś produkty. Kupowałem tam wcześniej więcej jakichś różnych produktów, ale wiecie co, za dużo cukru oni mają i przestałem, bo ten cukier mnie denerwuje, kurczę. Wszędzie jem po prostu sam cukier, nie? Ale zobaczcie, no wszystko jest. Niektóre miejsca myślę, że nawet nie mają napisów po angielsku, mają tylko koreańskie. Tu jest mięsny. Przejdę na drugą stronę, wam pokażę. Słuchajcie, kochani, Vanuatu, dlaczego mnie nie ma jeszcze na Vanuatu? Bo powiem wam tak, że siedemnastego skończyła jedna dziewczyna pracować, która pracowała dla nas ponad dwa i pół roku. Czekajcie, zaraz wrócę do tego. Pokażę wam tak. Ta stacja nazywa się Lidcombe. I widzicie, podobnie tak jak w Ashfield, w tej byłej polskiej dzielnicy, co kiedyś była, macie tak, że jest stacja, potem jest jakaś główna ulica, e, knajpki i tak dalej. Okej, wracam do pracy. Mi dziewczyna, która pracowała z Kolumbii chyba trzy lata była u nas i niestety wróciła do siebie. I także mamy nową osobę na jej miejsce i wiecie, trochę czasu to zajmuje, żeby nauczyć to, co robić. I także ona skończyła siedemnastego w tym miesiącu, a dwudziestego siódmego skończył taki chłopak Japończyk. Też był u nas półtora roku, ale już więcej nie mógł zostać, bo mu się wiza kończyła. Strata duża, bo to Japończyk tak dobrze pracował, po prostu kurczę. Że, także mamy nowego chłopaka. Nowy chłopak jest z Afryki, z zachodniej Afryki. From Guinea chyba. Albo from Sierra Leone, tam obok.
Yy, także muszę jeszcze parę dni z nim popracować, żeby jego nauczyć tej rutyny i potem przejść. I potem już pojadę na Vanuatu. Myślę, że za jakiś tydzień. Chciałbym jeszcze zdążyć przed świętami. To by było fajne. Yy, pewnie sam pojadę, na co zostanie na wszelki wypadek. Jakby się coś działo, ale wejdę teraz do sklepu, wam pokażę sklep. Yy, Okej. Okay. Same, kurczę, koreańskie produkty. I mrożone, i niemrożone. Wiecie co, jak już tu jestem, to sobie wezmę liście. Liście zielone. A, i wiesz co? Chciałem, kurczę, wiecie co, spróbować w końcu tej dubajskiej czekolady i tak myślałem, żeby sobie zrobić, także może zrobię za parę dni. Zrobię za parę dni dubajską czekoladę. Pamiętacie, to były takie chrupki, rurki. Staram się już tego nie jeść, ale wezmę dla Natsu. Czekajcie, które to jej się podobały? Które to były? Eee, kurde, nie pamiętam. Nie pamiętam. Okej, kupiłem sobie tylko te takie liście zielone seaweed. I przejdę tu na drugą stronę. Słuchajcie, tutaj obok jest sklep z fajkami, ten e, żółty. I za chwilę wam wkleję, ile kosztują papierosy w Australii. Uwaga, paczka Marlboro dwadzieścia sztuk kosztuje sześćdziesiąt dwa dolary australijskie, czyli jakieś sto pięćdziesiąt złotych za paczkę papierosów. <laughs> U, Natsu tutaj już ma swoją zupkę udona. A ja czekam na bento i za chwilę będziemy kontynuować. Smacznego, Natsu. Smacznego. Słuchajcie, śmiesznie jest, bo ja zawsze biorę sobie ten sam zestaw, to jest mój zestaw, a Natsu zawsze ma ten zestaw, zupę i sushi i sałatkę. Zawsze jak wchodzimy, to oni robią nam to samo, nie? Dziękuję, smacznego. <laughs> Dziękujemy już po lunchu i zobaczcie, tu macie też i koreańskie barbecue, koreański chicken, są jakieś tutaj station, koreańska restauracja.
I to naprawdę widać wpływ tych różnych kultur. Widać często po restauracjach, nie? Zobaczycie, jak gdzieś następnym razem będę jechał, widać jakichś Hindusów. Tak, tam się zatrzymam, no to kurczę, to się wszystko będzie hinduskie, <laughs> nie? I to też później jest, masz i lekarz, i tu widzę, że jest jakiś adwokat, i biuro podatkowe. Także wtedy oni, wiecie, próbują trzymać, e, o co chodzi, ten sam język, nie? Okej. Muszę iść na drugą stronę ulicy, znaleźć Natsu. Zobaczcie, wszystko naprawdę tutaj jest koreańskie. Tutaj jakieś duże, centralne barbecue Korean, kaczka i kurczak koreański, hairdresser, fryzjer, fryzjer. A tu zawsze mówię, że będę chciał wjechać kiedyś i się zatrzymać tutaj na ten masaż, bo wiecie co, robią gorący wosk, czyszczenie z ucha. E, zawsze sobie chciałem to zrobić. Czasami robię, ale dawno nigdzie nie byłem, a czuję, żeby mi się przydało. Kochani, wiatr jest straszny. E, zobaczcie, jaki jest duży sztorm, ogromne fale dzisiaj. Wow, coś niesamowitego. Zrobię zbliżenie.
Fale wołają, hej, wejdź na wodę. Słońce wstaje, wskakuje na wschodę. Ocean szepcze opowieści znane.
Hej, słuchajcie, kochani, coś niesamowitego. Właśnie spotkałem Marcina i Marcin jest widzem naszym i przyjechał tutaj ze swoją...
Moim, przepraszam.
Nie, on... <laughs> Przepraszam. Cześć, może Marcin, powiedz coś o sobie.
Cześć wszystkim, jestem Marcin, pochodzę z takiej małej miejscowości Kęty, z okolic Oświęcimia, dokładnie powiat oświęcimski. Przyjechałem tutaj z rodziną sobie na wczasy, no i jestem fanem właśnie Marcina tutaj z Vanuatu.
O,
Uwielbiam jego filmy i nie tylko te vanuatowe, ale też właśnie te sydneyowskie.
o,
Także miło, miło było Cię, Marcin, spotkać.
strasznie miło też.
I serdecznie wszystkich zachęcam do oglądania kanału Marcina. Bardzo fajne przemyślenia, bardzo fajne filmy wrzuca, także polecam wszystkim.
O kurczę.
Serdecznie polecajcie też swoim ziomkom, także i mam nadzieję, że kiedyś przyjdzie Wam również ta przyjemność, co nam przyszła, mojej rodzinie i mnie, czyli spotkać Marcina tutaj w Sydney. Także wszystkiego dobrego dla wszystkich, wszystkim życzę i Marcinowi rozwoju kanału.
Kurczę, Marcin, bardzo miło mi, kurczę, spotkać. Słuchajcie, pierwszy raz mi się w życiu zdarzyła też taka sytuacja, że mnie ktoś z YouTube'a rozpoznał. Bardzo miło, cieszę się, że poznaliśmy się, bo zawsze Słuchajcie, ten pierwszy tysiąc widzów to, wiecie, to nie są widzowie tacy, wiesz, od kogoś, bo ktoś ogląda, bo coś. Ten pierwszy jest taki, wiesz, bo to przychodzą, bo coś musi być, nie? Wiesz, o co chodzi, nie?
Tak, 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 tak. I
Później to już tam się, tam jakoś tam, wiesz, nie znasz tych ludzi, no bo jest za dużo, ale ten, kurde, pierwszy ty, y, tysiąc dla mnie wydaje się taki ważny cholernie, nie?
także polecajcie, polecajcie Marcina, naprawdę super chłop, no i tak jak się opisuje, kawał chłopa, także polecam, polecam jego filmy jeszcze raz i pozdrawiam wszystkich serdecznie.
Dziękuję, do zobaczenia, ja idę z Baronem dalej. Witam kochani serdecznie, teraz już w kolejnym dniu, dzisiaj jest środa i przyjechaliśmy z Natsu i Baronem muszę podjechać, wiecie co, do takiego sklepu znowu z tego budowlanego i podjadę też do jakiegoś marketu. Ale co wam chciałem pokazać, potem teraz przejdę też tam. Jestem teraz na innej plaży, e, też bardzo znana plaża, plaża nazywa się Maroubra. Tutaj przede mną jest skatepark i Maroubra słynie z tego, że jest też taką znaną dość plażą dla surferów. Natsu tutaj. Halo. <laughs> I ten wariat biega. Przejdę bokiem krzakami tam, żeby on mógł sobie przejść trochę, a później przejdę tą główną drogą i wrócę tu na plażę. Ta plaża, tak jak mówiłem, słynie z tego, że z reguły są tu dobre warunki do surfowania i znany też był lokalny gang surferski, który nie za bardzo wpuszczał tutaj nielokalnych na, yy, na plażę, żeby im fal nie zabierali. Ale tutaj jest środek tygodnia, także dzisiaj ludzi dużo nie ma, ale latem możecie sobie wyobrazić, tutaj wszystko jest zawalone samochodami i e, takie fajne miejsca piknikowe też. Chodźcie kochani, zabiorę was na Maroubrę. Widzicie, to wejście jest trochę takie inne, przypomina mi takie e, polskie plaże właśnie, gdzie są wydmy, coś takiego. Także chodźcie, zobaczymy, jakie są fale. A tam, jak popatrzycie w tamtą stronę, to jest y, strzelnica sportowa. Takie zobaczycie białe punkty, tam czasami słychać, można z broni strzelać. A ja, słuchajcie, też tam z tyłu za tą górką jest pierwsze miejsce, gdzie jak przyprowadziłem się do Australii, to mieszkałem właśnie tam. Dzielnica nazywa się Malabar, bardzo mała plaża i tam mieszkałem bezpośrednio przy więzieniu. Mój płot od domu graniczył z płotem od takim <laughs> wysokim od więzienia, ale było tam bardzo bezpiecznie, bardzo miło wspominam. Dobry czas tam był, dzieciak mały. Okej, chodźcie. Arigato.
Oh shit, i będę. Co, nie mogę tam zejść na dół, bo widzę, że są e, ratownicy w swoim samochodziku. A jest wyraźnie napisane w kilku miejscach, że psów nie wolno. A to słuchajcie, widzicie, ten chłopak idzie tutaj z e, krótką deską taką i płetwami. To jest właśnie też to, co ja robię tutaj. Ale tu muszę wam powiedzieć, że to była też pierwsza plaża, e, na której surfowałem w Australii. A cię kręcę, ty, słuchajcie, to jest niemożliwe, jakie długie są te fale. Film tego nie oddaje. No ale kurde, aż mnie kusi, żeby tu przyjechać z deską i iść tak jak on. Gdzie on sobie z boku tam jakoś wejdzie, bokiem i się do, doczłapie tam do środka, a tam widzicie, są ludzie, surfują tam, nie wiem, czy to będzie widać. Ło, ale tu sety idą. Tylko widzicie, te fale, one są duże, ale bardzo szybko się zamykają. W sensie ta biała grzywa, widzicie, spada tak bardzo wcześnie. Fala do surfingu jest dobra wtedy, jak ona zostaje długo, wiecie, ten proces <laughs> załamania trwa długo. O, ale są bardzo silne fale, bardzo, bardzo. Ok, przejdę na plażę główną, pokażę wam tam. Tutaj jest skatepark z góry. Fajne to jest, że przy plaży z reguły są takie miejsca. Budka ratowników. No i te fale dzisiaj są naprawdę gigantyczne. Widzicie, ta plaża trochę ma też inną budowę niż plaża na Bondi. Jest bardziej otwarta. O, tam poszedł. Jest bardziej otwarta. Stąd też są zupełnie inne fale tu niż są na Bondi. Ale tam idzie duża ta z tyłu. I za nią też, zobaczcie, jaka grzywa się załamuje. Są już naprawdę duże, silne fale. Zobaczcie, jak wysoko dochodzą też tam, jak się rozbijają przy skałach.
No tam byście nie chcieli wpaść do wody. Ja też nie. O kurde. I to wiecie, te skały są wysokie, nie? To nie jest, że one są takie jakieś, wiesz, skałki. Tu jest ten pawilon. Defendera na co oglądam. <laughs> Tu jestem ja. Halo. Pozdrawiam. <laughs> Buda jest. Te syreny, co są na Shark Alarm, jak jest... No, zdarzyło mi się, słuchajcie, parę razy, <laughs> że byłem gdzieś tam, wiecie, daleko w wodzie i nagle wyją syreny. Jak wyją syreny, no to trzeba wychodzić z wody, bo to znaczy, że e, rekin jest w pobliżu. Baron trochę nieszczęśliwy, że na lince <laughs> musi iść, bo mi tu wbiegł na plażę. A tu wiecie, nie znam aż tak tej plaży, żeby móc sobie pozwolić, tak jak na Bondi wchodzę. E, także trzymam go na sznurku. Tu macie w tym pawilonie, jest, to jest taka malutka kawiarnia. Tu jest pod tymi daszkami niebieskimi plac zabaw dla dzieci. I tam znowu jest jakaś część, e, jakaś część, słuchajcie, ratownicza. I plaża nazywa się Maroubra. Maroubra się pisze. Mm, plaża na Maroubrze słynie też z bardzo dużej kostki Rubika. Ale ja, kochani, nie mogę się nadziwić, jak ta tam siła tych fal jest przy tych skałach. To jest śmierć pewna, jak tam wpadniesz teraz. Ole idzie! Wow! Sorry, sorry, ale jestem emocjonalny, jak widzę falę. Eee, patrzcie, jak teraz pryśnie. O kurde. Oh my god. Jakiś Rosjan po lewej <laughs> słyszę. O kurde. Państwo coś zbierają, nie wiem co. O, pan ma taką linijkę też i jak coś znajdzie, to mierzy, zanim wrzuci.
Tak się prezentuje w drugą stronę plaża. Dzisiaj jest zupełnie też inna niż Bondi. E, mówię, przypomina mi bardziej takie europejskie plaże. Tu jakieś e, sklepiki, głównie małe z e, czymś do jedzenia, kawiarnie. E, ten niebieski duży to jest R S L Klub, znowuż taki klub, e, lokalny klub po prostu. Trochę w sumie po tym małym spacerku zrobiliśmy się głodni, także zaraz może sobie coś też tutaj zjemy, albo przynajmniej się napijemy, mi się chce pić bardzo. Kawiarenki takie, bardzo fajna okolica tutaj, bistro. Biały pies, fish and chips, ale nie ma miski z wodą, musiałbym w samochodzie jakąś zabrać. Zobaczę tu z drugiej strony sklep, słuchajcie, Surf and Ski, czyli dla surferów i narciarzy. I żebyście nie byli zdziwieni, że w Australii również narty są bardzo popularne. Mamy tu zimą Górę Kościuszki i wtedy tam jeździmy na narty. Pewnie w tym roku pojadę, to pojedziemy razem zimą. Okulary, sprzęt dla surferów, pianki, deski, takie rzeczy fajne. A co tradycyjnie zainteresowana sklepem z kwiatkami. <laughs> Usiedliśmy sobie tutaj, zamówiliśmy po burgerze, każdy z nas ma. Ja mam do tego, słuchajcie, jeszcze e, milkshake truskawkowy. <laughs> Na co ma czarną kawę e, mrożoną. I zakończę ten odcinek dzisiaj e, tym miłym akcentem. Słuchajcie, chciałem serdecznie podziękować. Pod ostatnim filmem miałem tyle tak przyjemnych komentarzy, że aż to się w pale nie mieści. <laughs> Nie? Chciałem wam serdecznie podziękować za te wszystkie dobre y, komentarze i mówię, nie spodziewałem się, wzrusza mnie to nawet i e, bardzo się cieszę, że w ten sposób y, czujecie to tak jak ja i odbieracie to tak samo jak ja odbieram. Także bardzo dziękuję wszystkim za oglądanie, za komentarze i powtarzam, w życiu bym się nie spodziewał, że yy, tylu was będzie, nie? Serdecznie dziękuję. Do następnego. Pa, pa.